Teraz oferta dla tych, co chcą tu przyjechać na wakacje. Troszkę taniej, po wakacjach również. Jestem w miejscowości Rotoba. Mamy tu apartament z balkonem, z klimatyzacją, z salą konferencyjną, już tak salon ładnie zrobiony. Wszystko urządzone, gotowe. Tu zmieści się 8 osób. Można sobie tu zrobić jakiś wyjazd integracyjny czy wakacyjny, jakaś duża rodzina lub dwie czteroosobowe. O cenie nie mówię, cena jest do uzgodnienia indywidualnie, ale pełne wyposażenie, nowa kuchnia, całe AGD nowe, klimatyzacja nowa, 4 sypialnie, kuchnia, łazienka. Łazienka też jest wszystko ładnie zrobione, nowy prysznic. Dwie sypialnie dwuosobowe i dwie sypialnie, w których będą 4 pojedyncze łóżka. Wszystko ładnie urządzone. Z minusów to tylko to, że czwarte piętro bez windy, ale bardzo dobre miejsce dla sportowców, rowerowców, spinaczkowców, bo tu słynie te okolice ze wspinaczek, no i dookoła góry. Do morza, na dole droga szybkiego ruchu, 15-20 minut jesteśmy na plaży. Można już dzwonić, rezerwować, już jest dostępne. Mamy wolne terminy. Pozdrawiam.